Siemka widzowie. Dzisiaj gramy w hole. Ja nie wiem, po prostu to mój kolega grał. To ja też to na całą grę, bo on mnie zaprosił i zaraz na mnie wejdzie koleżanka, Rozalka. Eee, no ona już na mnie weszła. Jest takie małe kółeczko, trzeba wszystko zjadać. O tak, no i będziemy rosnąć. No.
W ogóle hejka, jestem Rolcixx, jeśli mnie znacie.
No. No. Ona dzisiaj nagrywała. Ja z niej też, no bo ja z niej grałam. E, ty gdzie Rosa, e, Rolci? Gdzie jesteś?
Yy, gdzieś tam, nie wiem nawet.
E, znajdzie wiesz, co?
No, chwileczka, ja muszę na chwilę opuścić.
No. Ona mogła trochę odejść. Tak. Będziemy tu sobie chodzić. Znajdziemy gdzieś Rozalkę. Aha, ja już wiem, gdzie ona jest. Pójdę po nią. Mm. Wiecie, chyba taką grę. Mm. No. Mm, zaraz znajdę. Mm, nie. Jakiś bychu tu jest. Aha, ok. To... Obozem, ale ok. Mm, zaraz Rozalkę znajdę. O fig. No, mm, no już ten, zaraz przejdę do Rozalki, bo to trzeba było tamtą stronę iść. No, no ja już idę do Rozalki. Ona ma dopiero ostatnie miejsce, ok. Ja mam trzecie, ale ok. Właśnie Rozalka urośnie. Yy, no, to wy nie wiecie. Aha. Jej tu nie ma, ale ja wiem, gdzie to jest. To ja zaraz do niej, do niej pójdę. No, już jestem, gdzie ona. A nie, to nie ona. Tak, ale ja coś innego znalazłam. Takie same, tylko Rozalka jest gdzieś indziej. E, no, mm, widzicie, to takie to skakać, ale można tu skakać. No, no, też mam jakiś filmik. O, już jestem tam, gdzie Rozalka. Mm, jestem już duża. Jestem już na drugim miejscu. Idę do Rozalki. O Boże, ale Rozalka jest mała.
Sima, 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 ona jest tu. O, o widzicie, zobaczcie, jest ona. I ona jest obok mnie taka mała. No, taka, ona jest mała, ale nie, ona po prostu tak. Jak ona jest starsza i wy, naprawdę. Ten, mm, no widzicie, coś taka mm, gra fajna. Tylko się zjada. No.
Babci mój film puściła.
Aha. Rozalka, ja ciebie znalazłam. No, e, Rozalka jeszcze jest mała, ona, ona jest dopiero na ostatnim miejscu. Rozalka, siema, jestem, zobacz jaka duża. Siema.
Boże!
Ale ja ciebie nie zjadam.
Ja jestem taka mała.
Ale ja ciebie i tak nie zjadam.
Ej, ja prawie drzewo. Ej, drzewo się we mnie zaklinowało. Dobra.
Mm, no.
Powoli staje się większe.
Ja jestem już na drugim miejscu. No, co się stało? Aha, nic już. Mm.
Co jest z mapeczką?
No to prawda. Mm. A ja nie mogę zjeść.
Ja też nie mogę. Właśnie teraz nie mogłam zjeść, na przykład nie mogę zjeść tego słupa.
A ja też nie mogę te wszystkie zjeść. Dziwnie, tak się zdawa. Tak się...
No właśnie jak ja pierwszy raz.
Tam ktoś śpiewa na dworze.
No nie mogę tego zjeść.
Aha. Słyszysz tą muzykę? <laughs> Nie pytajcie się, o co chodzi. Bo tam ktoś muzykę jakoś puska.
Ej no. No coś mi się włączyło. Katarzyna, co to jest?
Od nowa musisz nacinać.
Jak to?
Tak, to bo to jest taki sklep. To tu, tak, tu możesz sobie kupować.
Mogłaś z tego wyjść.
Mogłeś tu tak wyjść, ale nie, możesz sobie kupić, to ten, mogłeś już dużo jeść. Chcesz dużo jeść?
Tak.
To tu... Yy, no i masz już dwa. Ten, ja jeszcze nie mam max. U mnie max to jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, sto siedemdziesiąt, dwadzieścia siedem. Dopiero. Jest mój max.
Ja muszę zjeść.
Zjadę. Idź tam tego takiego, zobacz, widzisz takiego krzacka małego, to idź go zjedz.
Dobra.
Ja go nie chcę zjadać, bo ty, bo ty jesteś za mały.
Jestem już większy.
To jest dobrze.
No nie puści mi się.
<laughs> O, brud. Bugi, bugi. Ja jestem tu, mam pierwsze miejsce. Jej.
W ogóle ta piosenka to mega cringe. Drzewo się we mnie zaklinowało.
Aha. A, za, a ja mam pierwsze miejsce. Mm. Widzisz? Jestem tu królowa.
Ja jestem tutaj w tym małym...
Mm.
A jako ja się dużo zrobiłam.
No. Masz dopiero ost- masz ostatnie miejsce. Rozumiesz? Ja zaraz mogę doma zjeść.
Tego?
Nie, takich jakieś małe. Takie małe jakieś. Ale to trochę później. Mm.
A bo ten gość mógł zjadać budynki, ale pewnie się ulepszył.
No. No, nie, on, on jest na drugim miejscu, ten gość to ma w pierwsze.
No właśnie on się ulepszył i stracił.
No.
Może.
Tak. Czemu tu się nie da?
Słuchajcie, niestety ja wychodzę.
No to prawda, bo coś
U mnie coś się strasznie laguje, że nie mogę zjeść niczego.
No i my też. No ja też tu nie mogę zjeść. Te drzewo i te. A ja to nie mogę zjeść. Ja tu jakieś rzeczy nie mogę w ogóle zjeść.
Mm. Ej, symulator przebijania ścian.
O, no dobra, zaraz pogramy tylko akcję. Tak. No, idziemy gdzieś indziej, bo ja nie chcę na, na takim samym miejscu być tylko. No, moja, moja koleżanka gra coś innego, bo nie to było, no, nie było nuda, ale tylko... Ale tylko nie ten tu, wszystko nie spadało do, do tej dziury, u mnie też. No. Oko, zaraz będę skończyć. Yy, yy, I tam doma jakiegoś jeść. Nie będę nic zjadać oprócz jakiegoś doma. Chcę zjeść. Chcę jakiegoś doma zjeść. Tego.
Ej, jakie ja mam pięści?
Mm. O Boże, ale to mały!
Ej, zobacz.
Ja nie mogę doma zjeść. Dobra, nie zjadam tego domu. A nie ważne, kto tam. Mm. Po prostu ktoś tam na tej pozycji.